Dzień dobry, dzień dobry. Chodźcie ze mną pooglądać piękne widoki. Przełęcz Wyżniańska, moi drodzy. Jak przyjechaliście w Bieszczady, na przykład, nie wiem, ze znajomymi, a nie chce wam się chodzić, kompletnie po prostu nie macie ochoty, nie wiem, nogi was bolą, wiecie, o co chodzi, nie? I wymyślacie tam znajomym, nie wziąłem butów, spodni nie wziąłem, <clears throat> koszulkę mam nie taką, wiecie, bez tego membrany, zapocę się i tak dalej, nie? Przełęcz Wyżniańska, słuchajcie, jest rewelacyjna, bo tu idziecie po prostym, niemalże. Tu nie ma górek, a widoki są przepiękne. Jeżeli chcecie coś zobaczyć, a nie chcecie się zmęczyć, albo na przykład tak jak ja, jesteście po operacji bypassów i jeszcze nie wiecie, czy możecie chodzić na górę i dać radę, nie? To Przełęcz Wyżniańska jest rewelacyjna, jeżeli chodzi właśnie o takie po prostym, z ładnymi widokami. Zresztą ja sobie tutaj idę, a po drugiej stronie zobaczcie, jakie są piękne widoczki. Wszystko pięknie widać. Zaraz będzie widać jeszcze więcej, tylko miniemy te drzewka i wam pokażę, jakie piękne widoczki tutaj są. Z tyłu za nami oczywiście widok na połoniny. Tam za drzewami widać pięknie. Oczywiście, jeżeli ktoś jest na siłach, to może sobie tutaj rawki zaliczyć. My prawdopodobnie do schroniska i z powrotem, ale z drugiej strony piękne widoczki, słuchajcie. Tyle przestrzeni, że coś pięknego. Nie wiem jak wy, ale ja to uwielbiam takie widoki. Jak się zmęczycie, to możecie sobie usiąść tutaj na drzewku, poprzytulać się do niego na przykład, energii nałapać, zdjęć porobić. Taką dróżką się idzie, słuchajcie. I takie widoczki. Całą Połoninę Caryńską widać, a tam w oddali, jeżeli ktoś sobie zażyczy, to ja zbliżę. O, schron na Połoninie Wetlińskiej. Tu mamy widok na Rawki przed nami, jakby ktoś chciał zdobyć i się rozpędził. Tu mamy widok na piękną żonę pana pszczelarza. No a z tyłu za nami Caryńska. No, powiem wam, że pogoda nam dopisała. Widoczność jest naprawdę super fajna dzisiaj. Jak tu byliśmy ostatnim razem, co wam zresztą relacjonowałem, chmury były i nic nie było widać. No to teraz nam Wyżniańska oddała, można powiedzieć. A z tej strony trochę ukryta za łąką, ale jest cała Połonina Wetlińska.